Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Szalom kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zbliżamy się do końca roku liturgicznego, co bardzo słychać po naszej liturgii słowa, którą przeżywamy. Zobaczcie, jeszcze ta niedziela, następna to będzie już niedziela Chrystusa Króla i później w ostatnią niedzielę Adwentu w ostatnią niedzielę listopada rozpoczynamy Adwent. Kochani moi, Adwent oczywiście w swojej pierwszej części mówi nam o przyjściu Pana Jezusa, o powtórnym przyjściu, o paruzji, ale on będzie nam już mówił o tych treściach w taki sposób właśnie Maranata, przyjdź Panie Jezu, z jakimś takim pragnieniem, żeby Jezus już przyszedł, żeby to się wypełniło, z takim oczekiwaniem i tęsknotą. Natomiast słowo końca roku liturgicznego, czyli między innymi w tej dzisiejszej liturgii słowa to już też bardzo wyraźnie słychać, bywa takie mroczny w przekazie. Bywa to słowo takie mroczne w przekazie. Zobaczcie, że dzisiaj, zwłaszcza pierwsze czytanie Ewangelia i Ewangelia, mówią nam o sytuacjach bardzo trudnych, o sytuacjach katastrofalnych, o kataklizmach. Mówią nam o czymś, co moglibyśmy w takim popularnym rozumieniu nazwać właśnie apokalipsą, nie? Czyli końcem świata, jakimś zburzeniem tej rzeczywistości, w której żyjemy, do której się przyzwyczailiśmy. Czytałem to słowo i jak zawsze myślałem o tym, że no Panie Jezu, to ten koniec świata, to Twoje przyjście naprawdę musi być już tuż za rogiem, nie? Że właśnie nastąpi okres ucisku, jakiego nie było, aż narody powstały, tak? I będzie źle, i będzie niedobrze, i będzie później właśnie to słońca zaćmienie, księżyca bez blasku, gdzie gwiazdy będą spadać i tak dalej. Same te katastrofalne w ogóle wizje. Mówię, nic tylko czekać, aż po prostu jakaś gwiazda tutaj spadnie na bałuty, nie? I zacznie się już ostateczne rozwiązanie. Więc jakby w takim klimacie, czytając to słowo, gdzieś tam wzrastałem, tak? Jakoś to w ten sposób do mnie przemawiało, że przecież to już, że przecież tak źle jak dzisiaj to jeszcze nie było, że przecież ludzie coraz bardziej odchodzą od Ciebie, Panie Boże, odchodzą od wiary, że Kościół coraz mniej jest jakimś świadkiem Twojej obecności, że w tylu kwestiach nie potrafimy się dogadać, że zamiast w ogóle szukać jeszcze pojednania, to jeszcze bardziej się kłócimy i tak dalej, i tak dalej, nie? Myślę sobie, no nie, czas apokalipsy. Ale jakieś moje wspomnienia jeszcze mojej pasji historycznej się we mnie obudziły w tym momencie i pomyślałem sobie, no nie, słuchaj, słuchaj, tu troszkę musisz wyhamować, bo czy chrześcijanom w pierwszych wiekach było lepiej, kiedy ginęli na arenach, rozszarpywani przez zwierzęta, kiedy byli spalani jako żywe pochodnie? Czy było im lepiej w różnych innych momentach historii, kiedy przeróżne rewolucje przetaczające się przez kraje i kontynenty prowadziły ich na szubienice albo pod ściany, gdzie byli rozstrzeliwani tylko za wiarę, za to, że nie wiem, że mieli Biblię w ręce? I pomyślałem sobie, no nie, dzisiaj jasne, nie jest okej, ale też nie jest tak strasznie. I myślę sobie, że każde pokolenie, które czytało te słowa liturgii, czy z Księgi Daniela, czy z Ewangelii, czy pewnie moglibyśmy tu jeszcze dorzucić Apokalipsę Świętego Jana, myślało dokładnie tak samo, że przecież to już, że przecież tak źle jak dzisiaj, to jeszcze nigdy nie było. I dotarło do mnie, jak prawdziwe są te słowa Pana Jezusa, który mówi: nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Bo każde pokolenie doświadcza i widzi zło. Każde pokolenie doświadcza i widzi odejścia ludzi od Boga. Każde pokolenie widzi niedociągnięcia w samym Kościele też. Tak, pośród nas samych. Ale uwaga, to co jest w tej dzisiejszej liturgii słowa, czego doświadcza każde pokolenie, bo od 2000 lat żyjemy w czasach ostatecznych i na każdym pokoleniu te słowa się realizują, więc każde pokolenie tego doświadcza, ale też zobaczcie, jak nam gdzieś dobro łatwo ucieka w tym wszystkim, nie? Bo też każde pokolenie jest adresatem ponownego przyjścia Jezusa, tak? Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą, gdzie pośle aniołów zgromadzi swoich wybranych. W Księdze Daniela w pierwszym czytaniu: w tym czasie naród twój dostąpi zbawienia. Ci wszyscy, którzy są zapisani w Księdze Życia. I to też jest przesłanie dla każdego pokolenia od 2000 lat, odkąd Jezus Chrystus pokonał śmierć, zmartwychwstał, zniszczył nasz grzech, przybił go do krzyża.
I przygotował nam miejsce w niebie. I ta dobra nowina, ta obietnica jest też dla każdego pokolenia i wypełnia się w każdym pokoleniu, tak? Nie tylko to zło, nie tylko ta mroczna wizja apokalipsy, jasne, która jest. I każde pokolenie tego doświadcza. To nie jest tak, że Jezus czeka, aż wszystko będzie już tak tragicznie źle, że już tylko musi przyjść i to wszystko po prostu rozwalić. Nie, zobaczcie, że Jezus w pewnym momencie Ewangelii pyta retorycznie nawet tak trochę, nie? Czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę, kiedy przyjdzie? On chciałby, żeby ta wiara była w momencie jego paruzji. Ale nie ma wątpliwości, że dokona się ona właśnie pośród wielkiego ucisku świata, który odwrócił się od Boga, nie? Który odwrócił się od Jego zasad, który odwrócił się od wierności, od miłości. Ale tak jak czytaliśmy przed tygodniem w drugim czytaniu, tak? List do Hebrajczyków i tekst, w którym autor mówi, że Jezus, kiedy przyjdzie drugi raz, to już nie w związku z grzechem, ale dla tych, którzy go oczekują i przyjdzie ze zbawieniem dla tych, którzy go oczekują. To nas dzisiaj, słuchajcie, ustawia wobec dzisiejszej liturgii słowa właśnie przed tą decyzją, tak? Czy stoisz po stronie tego mroku, tego zniszczenia, które nastąpi, które następuje od 2000 lat i każde pokolenie to zniszczenie widzi? Czy wybierasz to? Czy jednak należysz do grupy oczekujących, dla których to jest tylko jakaś okoliczność, natomiast cel i istota jest w tym, że przyjdzie Jezus i że właśnie dostąpi zbawienia cały naród oczekujący, że przyjdzie Jezus na obłokach niebieskich, tak? Razem z aniołami, przyjdzie z całą swoją chwałą. Co jest dla ciebie istotne bardziej? To w jakich okolicznościach się to dokona? Czy właśnie te okoliczności zagłuszają ci ten moment nadejścia Jezusa? Ten sam fragment Ewangelii, który dzisiaj czytamy u Marka, znaczy ta sama historia, ta sama sytuacja i scena, u Łukasza ma jeszcze jedno bardzo ważne zdanie. Bo Łukasz dodaje jeszcze takie słowa Jezusa, który mówi, że kiedy to się dziać zacznie, wy podnieście wasze głowy, nabierzcie ducha, bo zbliża się wasze odkupienie. I to jest przesłanie dla wierzących, kochani. Czasami możemy mieć takie wrażenie, że właśnie te czasy ostateczne, te czasy jakiegoś mroku, ucisku, jakiegoś szerzącego się zła, że to jest jakiś moment walki, nie? Że kiedy ten Jezus przyjdzie, kiedy On wreszcie pokona to zło, wydaje nam się, że to zło zwycięża, że w ogóle jest jakaś taka gmatwanina, nie? Jakaś wielka wojna i tak dalej. No właśnie, nie? Dla ludzi, którzy należą do grona oczekujących Jezusa, dla tych, którzy czekają na zbawienie, to naprawdę to nie jest żadna walka.
Nie dajmy się przytłoczyć takiej narracji. Nie dajmy się przytłoczyć takiej narracji, kochani. Uderza mnie dzisiaj w drugim czytaniu ten tekst, który mówi, że znowuż list do Hebrajczyków, fenomenalny, mówi o Jezusie, jakby w kontekście jego kapłaństwa też i tak dalej, tak? Mówi, złożył raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy i zasiadł po prawicy Boga, oczekując tylko, aż nieprzyjaciele Jego staną się podnóżkiem pod Jego stopy. To jest chyba cytat z jakiegoś psalmu. Ale <laughs> widzicie to? Jezus dokonał odkupienia, tak? Jezus dokonał dzieła zbawienia, odkupienia na krzyżu, śmierć, męka, zmartwychwstanie, tak? Całe wydarzenia paschalne. Pokonał grzech, przybił go w sobie do krzyża, pokonał śmierć, pokonał wszystko, pokonał szatana. I teraz sobie siedzi po prawicy Boga i patrzy, jak ci wszyscy po prostu diabli siedzą mu u stóp i liżą pył przed nim. Kiedy Pan Jezus, zobaczcie, są takie sceny w Ewangeliach, kiedy wyrzuca złe duchy, to tam często jest takie wyrażenie, gdzie Jezus mówi, załóż sobie kaganiec. Nasza Biblia to tłumaczy milcz i wyjdź z niego. Jezus mówi, załóż sobie kaganiec, nie? To jest taki idiom hebrajski, tak? Czyli po prostu zamknij się, psie, nie? Cicho, siad, spokój. <laughs> Nie? W taki sposób Jezus traktuje złego, nie? Więc, kochani, to, że musimy przebrnąć przez czasy ucisku, trudności, spadających gwiazd, to są pewne okoliczności. Ale serio, niech one nie zajmują naszego serca. Bo celem jest to, że przychodzi Jezus w chwale z aniołami, żeby zbawić wszystkich tych, którzy Go oczekują. Podnieśmy nasze głowy, nabierzmy ducha, bo zbliża się nasze odkupienie. Shalom Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.